W dzisiejszym odcinku przeglądniemy sobie silnik sto dwadzieścia pięć F M B półautomat. E, zobaczymy, co tam z tym silnikiem jest nie tak, ponieważ on nie zapalał. Nie zapalał. O, tak wygląda. A jak już zapalił, no to on był bardzo taki mułaty, e, e, szybko gasnął, a jak już zgasnął, w ogóle nie dało się go prawie odpalić. No i tyle. E, ten filmik mógł być po prostu prosty, jak ja go rozbieram i sprawdzam wszystko, ale lubię sobie komplikować sprawę, dlatego e, będę wam mówił czasami nieprawidłowości i one będą specjalnie wypowiedziane przeze mnie, a wymyśliłem coś takiego, że osoba, która zgar-, zgadnie wszystkie, w komentarzu mi je wszystkie napisze, przypnę mu serduszko i to będzie tylko jedna osoba. A to, co jeszcze chcę powiedzieć, to ten filmik będzie miał prawdopodobnie dużo wyświetleń, no bo właśnie z motoryzacją jak nagrywam, to te filmy mają jak najwięcej wyświetleń. Także takie małe promocja. Dobra, rozbieramy silniczek. No i dobra, także rozbieramy. E, od góry mamy dziesiątki cztery, musimy je najpierw odkręcić. Znaczy możemy, nie musimy, nie? Możemy sobie odkręcić tą pokrywkę, ale ja zaczynam zawsze od tego. Wezmę sobie inny klucz. Pierwsza nakrętka, gwint ma ok. Druga nakrętka też gwint jest ok. Gwinty warto sprawdzać, ponieważ czasami e, miałem taki przypadek, że dokręciłem sobie głowicę. Nie było za mocno, bo to było tak wstępnie. Znaczy <laughs> nie było za mocno, było mocno, tylko po prostu ona się odkręciła ta głowica mi sama. Nie dlatego, że śrubki były za słabo dokręcone, gwintów po prostu, wszystkie gwinty tak jakby zerwało, nie wiem dlaczego. E, tutaj mamy jeszcze taką podkładeczkę miedzianą, ponieważ tu olej idzie jednym kanałem przez jedną szpilkę i tutaj od dołu idzie olej i dlatego musi być taka e, uszczelka, znaczy podkładka miedziana, bo miedziana ogólnie bardziej dociśnie i nie ma wycieków, nie? Jakbyśmy dali taką zwykłą, też nie byłoby, no ale wiecie, jak to ktoś zaprojektował tak, to czemu tego nie dać, dobra? Teraz mamy tutaj od tej s-, kurde, głupi bandaż. Jak coś, to się nie pytajcie, co, co zrobiłem w palec, bo jest to dla mnie, dla mnie przykra sytuacja. Teraz musimy sobie odkręcić tą tutaj śrubę. To trzyma nam, to nam trzyma pokrywkę, żeby odkręcić zębatkę rozrządu. A to wszystko tak bardzo lekko dokręcone. I dobrze, takie coś się ceni. I wyciągamy po prostu szpilkę. Gwint też jest ok, ale przeważnie tutaj gwinty nie strzelają. Jak już gwint pęka, to gwint pęka nam tutaj w tej pokrywce, dlatego teraz ją wyciągniemy. Uszczeleczka, jak widzicie, cała. Na pewno ktoś ją musiał olejem smarować przed założeniem. I gwint w pokrywce też jest ok. Także wszystko mamy ok. Dobra, teraz musimy odkręcić sobie trzy śruby. Jest to klucz dziewięć.
Kurczę. No i poszły. Przydałby się jakiś, e, no, jakiś trzymak tego silnika, ale tych silników jak robię, to robię raz, jest chyba na rok, także to by mi się nie, nie przydało tak bardzo. Nakrętki też widać, są spoko. A i przy okazji jeszcze, jak już tu mam, to jedną nakrętkę sobie wkręcimy jeszcze, bo muszę coś zobaczyć. Teraz sobie odkręcimy ten korek, gdzie się sprawdza, gdzie się sprawdza po prostu położenie magneta. I zobaczymy sobie, jak jest litera T. I muszę zobaczyć, jak jest, no kurde, głupi bandaż. Jak jest ten, jak jest położenie. No i dobra, teraz sobie kręcimy całym wałem, bo ja chcę po prostu zobaczyć, czy e, jak jest na literę, musimy sobie znaleźć literę T. Kręcimy sobie powolutku, bo to nam szybko może przeskoczyć. Mam literę F, to nie, litera T. Dobra, mamy literę T. Dobra, widać rozrząd jest źle, muszę jeszcze raz obrócić. Dobra, litera T. Mamy literę T. Eee, I teraz patrzymy, czy nam się rozrząd nie rozjeżdża. Rozrząd nam się nie rozjeżdża, czyli prawdopodobnie łańcuszek rozrządu jeszcze nie jest rozciągnięty i jest po prostu dobry. Dobra. Także rozkręcamy dalej. Tą sobie odkręcę, już mogę sobie odkręcić. O, ona tam, ta zębatka nam daleko nie wpadnie, ale ją wyciągnę. Ona nie wpadnie nam daleko, bo tu jest zaraz taka rolka prowadząca, prowadząca łańcuszek. Dobra, zębatka e, jest w dobrym stanie, ząbki są całe, niepourywane, także zębatka jest jak najbardziej ok. I teraz sobie odkręcamy tą sobie pokrywkę, w ogóle tu musimy ściągnąć. Trzyma, już widzę czerwony silikon. No, czerwony silikon, jak mówię. Lepszy by był czarny, albo najlepiej by było uszczelkę założyć. Taka jak to powinno być.
Dobra, tutaj będzie już raczej pokrywka, pokrywka cała, tylko że uszczelkę będę musiał nową kupić, żeby tutaj no olej nie ciekał, albo jakąś dorobię, ponieważ mam papier do uszczelek. Tak, także tyle. Dobra. E, teraz sobie zobaczymy, czy jest luz zaworowy. Także sobie odkręcimy tę górną i dolną. Jest to klucz siedemnaście. No i teraz możemy raczej, teraz możemy śmiało ustawić, ponieważ jest ustawiony górny martwy punkt. Tak, teraz się powinno sprawdzać, czy zaworki mają luz. O, o, zaworki mają, słuchajcie, luz. Także takie zawory nadają się tylko do wymiany i wyłącznie, ponieważ gdy już gdy są luzy na zaworkach, no to taki zawór się nie nadaje, nie nadaje do dalszej eksploatacji. Teraz dolna. Tu nam zawsze troszkę oleju pocieknie. O, nie tym razem. Ten zawór, słuchajcie, już nie ma luzu, czyli jest z nim wszystko jak najbardziej w porządku, bo luzu nie może być, ale górny jest do wymiany, ponieważ ma taki delikatny luz, prawie niewyczuwalny, ale jak jest luz, to taki zawór jest do wymiany. A dolny jest, jak mówiłem, ok, ponieważ jest sztywny, tak jak powinien być. Dobra, teraz sobie odkręcimy tą nakrętkę, jest to klucz dziesięć. Dobra, mam nakrętkę odkręconą, e, znaczy nakrętkę, śrubę. I teraz zanim jeszcze ściągniemy tą głowicę, no to... No, teraz by było dobrze odkręcić świecę, póki jeszcze jest głowica na szpilkach, bo będzie mi po prostu łatwiej. Jest to klucz w moim przypadku siedemnaście. Dobra, mamy świecę. E, sprawdzamy. O, świeca nam się fajnie obraca, tak jak powinno być. Jest wszystko fajnie nasmarowane tam, bo jak to by się nie obracało, czyli jest zatarta taka świeca. No i taka świeca jest też do wyrzucenia, ponieważ jak, jak się nam nie obróci, to nie wytwarza iskry i nie ładuje po prostu tego kondensatorka w środku co jest, a jak się kręci, wytwarza prąd i robi po prostu iskrę. Bez tego by się taka świeca nie odpaliła, czyli taka świeca jest bardzo, bardzo dobra, jak najbardziej w porządku. E, dobra, no i teraz możemy już ściągać sobie całą głowicę do przodu.
Ocyk. Uszczelki, e, ten, e, no, tulejki centrujące, jedna jest, druga jest po przekątnej, tak jak powinna być. E, obydwa zawory są czarne, też jak najbardziej to jest super, ponieważ e, silnik dostaje dobrą dawkę paliwowo-powietrzną, bo by, gdyby jeden zawór był kawa z mlekiem, a e, wydechowy by był kawa z mlekiem, a jeden by był taki czarny, to taka głowica źle pracowała, znaczy w ogóle silnik źle pracował, ponieważ miał za mało paliwa, a jak są obydwa zawory czarne, są jak najbardziej bardzo dobrze. Czyli gaźnik był bardzo, bardzo dobrze ustawiony i silnik nie był kompletnie w ogóle zalewany. Dobra. Teraz, żeby ściągnąć ten cylinder, to jeszcze uszczelka jest, ale jak widzę, tu nie było uszczelki takiego o-ringu, bo tutaj właśnie taki o-ring jeszcze powinien przyjść. Tutaj już go zabrakło, także o-ring jak będziemy składać, będziemy musieli założyć. No i teraz, żeby ściągnąć e, nasz cylinder, musimy odkręcić jeszcze tą dziesiątkę. Szpilkę. Jak odkręcimy tą śrubę, odkręcamy, odkręcamy jeszcze tą śrubę. E, uszczelka ogólnie do wymiany, bo zobaczcie. Uszczelka do wymiany. Prowadnica jest w dobrym porządku, ponieważ nie jest, nie ma rowków wyżłobionych. E, prowadnica oczywiście łańcuszka rozrządu. Sam cylinder na pierwszy rzut oka też jest dobry, nie ma za głębokich rys, tylko taka jedna, ale to jest jeszcze dopuszczalne raczej. Tłok na pierwszy rzut oka też pierścienie są bardzo ładne, miękkie. Sworzeń nie jest, za, nie jest prze, przepalony, nie jest za bardzo, nie był ten silnik nigdy bardzo dobrze rozgrzany, ponieważ sworzeń nie, nie, nie daje oznak tego. Korba też nie ma luzów, także wszystko jest ok. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym, jak już będziemy testować Hurricana bez oleju. Także cześć. Dobra, damy wam jeszcze coś posłuchać. Ale nie, nie pokazuj mnie, nie pokazuj. Także powiem tyle, subskrybujcie kanał, zostało osiem milionów subskrypcji, niecałe, bo będzie ogień. Na razie, cześć.